Szczęść Boże, coś wam powiem. Przyjdźcie do mnie wszyscy, utrudzeni, obciążeni, zagubieni, bez nadziei. Przyjdźcie wszyscy, którzy pragniecie odmienić swoje życie. I w świecie, który pędzi na złamanie karku, doznacie spokoju. Słowa Jezusa właśnie w takim otoczeniu, jakiego doświadczamy na co dzień, wydają się być czymś niezwykłym. Nie dowierzamy im, że są realne. W końcu nasze życie poszarpane jest z różnych stron przez troski i zmartwienia, przez konflikty i brak dialogu. Nasze życie potargane jest przez wiele innych czynników, na które nie mamy sposobu. Właśnie Pan kierujący do nas dziś zaproszenie, by się zbliżyć do Niego, jest pocieszeniem, radością i nadzieją w naszej nieustannej walce. Zapewne ten fragment, te słowa są już tak nam znane, że nie robią wrażenia. Niewiele da się już z nich wykrzesać. Ot tak, mamy stać się niewolnikami Boga, a On nie zabierze nam problemów, ale sprawi, że będziemy je znosić z uśmiechem na twarzy, bo wrzuci nam na plecy jarzmo. Tak to należy rozumieć? Czy tylko widzimy w ten sposób ową zachętę, bo Bóg wydaje się zbyt odległy i nieznany? W którym fragmencie Ewangelii znajdziemy słowa Jezusa, który mówi: zabiorę wszystkie wasze troski i trudności? Albo gdzie wspomina, że przez życie przejdziemy bez wysiłku? Nie mówi nam, że staniemy się obserwatorami Jego działania. On w innym miejscu mówi: jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż. A więc mamy dźwigać wszystko to, co na nas spada, z jednym małym szczegółem, który jest kluczowy. Mamy zrobić to w zjednoczeniu z Nim. Z reguły jarzmo nakłada się na parę wołów, a nie na pojedynczego. To już wiele nam mówi, że my, podejmując się pracy, jako wsparcie będziemy mieli Boga przy swoim boku. Zobaczmy, ile utrudzenia zebrało się w naszym sercu. Tam jest cały bagaż różnych doświadczeń, wymieszanych ze sobą dobrych i złych. I sami zadajemy sobie pytanie, czy my z tym wszystkim damy radę, by wyjść na prostą. Tyle tego wszystkiego jest. My stajemy się zmęczeni nie tylko pracą zawodową czy utrzymaniem domu. Bywa, że sprzątając jeden kąt, w innym miejscu już jest brudno, bo dzieci, bo współmałżonek jakoś nie docenili waszego wysiłku. Wtedy jesteśmy zmęczeni życiem, bo nic nie wydaje się mieć sensu, aż do granic wytrzymałości. Chciałoby się od tego gdzieś uciec, zaszyć w ciszy i odludziu. Ale też trzeba będzie wrócić i znów będzie ból. Więc te dzisiejsze słowo Jezusa wydaje być się najrozsądniejszym rozwiązaniem. On nieustannie wskazuje na Ojca i podkreśla, że pełni Jego wolę. Dlaczego to jest tak ważne? Odpowiedź przyniósł nam papież Benedykt w jednej z katechez. Bóg ma pewną wolę wobec nas i dla nas i powinna ona przemieniać się w to, czego chcemy i czym jesteśmy. Istota nieba opiera się na tym, by wola Boża była wypełniana bez zastrzeżeń. Lub innymi słowy, tam gdzie spełnia się wola Boża, tam jest niebo.
Jezus sam jest niebem, w najgłębszym i najprawdziwszym znaczeniu tego słowa. Jest On tym, którym i przez którego wypełnia się całkowicie wola Boga. Nasza wola oddala nas od Boga i czyni nas zwykłą ziemią. Ale On nas akceptuje, przyciąga nas ku sobie i w jedności z Nim uczymy się woli Boga. Niech więc tak się stanie. Niech Wam Pan błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.